Martyna Celuch dla InTheCage.pl. Ogromny zaszczyt i wielka radość dla mnie. Jestem tutaj z Marcinem Różalem Różalskim. Witaj, Marcin.
Witam, dzień dobry.
Bardzo mi jest miło, że mam okazję z Tobą porozmawiać. Kilka szybkich pytań, ponieważ wiem, że dzisiaj jesteś mocno zarobiony, fani czekają na zdjęcia. Szybkie pytanie o Twojego najbliższego przeciwnika i o przygotowania do walki. Będziesz walczył o pas. Dla wielu osób było to niespodzianką. Posypały się oczywiście komentarze, że jak to Marcin o pas i dlaczego. W naszej redakcji generalnie głosy są takie, że my się cieszymy z tego, że Polak takiego formatu jak ty może stanąć do walki o pas i być może ten pas odzyskać, na co też bardzo liczymy. Jakie ty masz nastawienie do tej walki?
Gdy dostałem propozycję walki z Fernando, no to normalne, że bardzo mnie to ucieszyło, jeżeli chodzi o Fernando. Pas jest zawsze dla mnie sprawą drugorzędną, bo dla mnie wyznacznikiem moich umiejętności, no to było Mistrzostwo Świata w K1, prawda, jak walczyłem. A pas jest fajnym dodatkiem i fajną motywacją do jeszcze cięższego trenowania, do jeszcze większej pracy.
Sprawdzisz mnie na dystansie chociaż 1000
Fernando dobry zawodnik, młody, bijący się, lubiący się bić, przynajmniej z tego, co pokazał z Karolem, że lubi się bić. Miejmy nadzieję, że tutaj da to samo, no bo tak jak już powtarzam, porażka w mega ciężkiej walce lub wygrana w mega ciężkiej walce chyba każdego zawodnika cieszy najbardziej. To jakie odgłosy były, no to przecież no, ja mam 40 lat, ja mam inne priorytety, ja się już nie skupiam naprawdę na opinii nad moją osobą, bo już nie mam czasu na to, naprawdę.
Właśnie a propos opinii dotyczących twojej osoby, szybkie pytanie o... Ostatnio taka informacja pojawiła się między innymi również u nas na portalu, gdzieś tam sobie to wyszukaliśmy, że masz taką metodę na niektórych hejterów, że potrafisz do nich napisać wiadomość prywatną, z imienia, z nazwiska.
To znaczy to było całkowicie inaczej, bo to jest tak, jak ktoś gdzieś tam się za bardzo napina, prawda, a akurat ta osoba jest znana przez mi bliską osobę, mojego przyjaciela, no to moi przyjaciele czasami podadzą mi namiary takiego amcymonka i albo sobie do niego napiszę, a jak mam chwilkę czasu, no to nawet go odwiedzę,
Dostanę w ryj, tak?
No właśnie.
ale to tylko przy okazji, a nie, że specjalnie, bo dzień ma za mało godzin, a ja mam już 40 lat i nie chcę jeszcze przez jakiegoś wychodka do szafy trafić, prawda?
Jasne.
No, ale no znowu, no, inaczej, nikt nie jest anonimowy w internecie i każdego można złapać prędzej czy później, tak? Tak samo, także ci, co teraz najbardziej się znowuż napinają, nawet nie wiedzą, że to może kiedyś do nich, może nie ja zapukam, może kto inny, a wiesz, co jest najśmieszniejsze?
Bardzo...
Najśmieszniejsze jest to, że tutaj wśród tych tłumów ludzi, którzy podchodzą i sobie robią ze mną zdjęcia, autografy, na bank jest nie jeden, co swoje żale wylewał, tak? Także wiesz, to nie ma sensu, naprawdę.
Okej, czyli nie przejmujemy się opiniami hejterów, nie mamy na to czasu.
Bo ja się nie, znaczy inaczej, ja się opinią w ogóle nie przejmuję, niczyją. To jest moje życie, ja robię z nim co chcę, także jeżeli komuś się to nie podoba, to niech mnie nie ogląda.
Marcin, pytanie również o twoją działalność charytatywną. Mnie osobiście ten temat bardzo interesuje, bo sama również współpracuję z kilkoma fundacjami na rzecz zwierząt. Pytanie, od kiedy to się zaczęło u ciebie?
Od zawsze.
Kiedy?
Od zawsze, od dziecka.
Od zawsze.
Ja empatią do zwierząt byłem obdarzony od zawsze, ponieważ wychowałem się na wsi.
Gdzie było pełno zwierząt, no i zwierzęta były darzone były dużym szacunkiem, prawda? I od zawsze, po prostu w pewnym momencie jak już na tyle byłem majętnym człowiekiem, że mogę swobodnie pomagać, nie odczuwając tego, pomagam.
Marcin, co dla ciebie oznacza bycie dobrym człowiekiem?
Żyć przede wszystkim według własnych zasad. Nie być lemmingiem, nie żyć w ten sposób, żeby starać się podporządkować ludziom, bo ludziom się nigdy nie podporządkujesz, bo połowie będzie się podobało twoje zachowanie, a połowie nie. Nie krzywdzić nigdy tych, którzy na krzywdę nie zasługują. Pomagać tym, którzy na pomoc zasługują, prawda? I żyć według własnych zasad, takich, które będą zgodne z uszanowaniem wszystkiego, co jest dookoła, istot słabszych, szanowanie dookoła wszelkiego rodzaju, czy mniejszych, czy słabszych, czy tych, którzy na to zasługują po prostu i możemy im pomagać.
Czy okazywanie szacunku innym ludziom według ciebie wyklucza się na przykład z tym, że przeklinamy? Bo na przykład ja dużo przeklinam.
Ja dużo przeklinam i to nie ma nic wspólnego z brakiem szacunku, tylko po prostu, widzisz, teraz na przykład rozmawiamy, nie ma emocji w tej rozmowie naszej, także nie ma i wulgaryzmów. Gdybyśmy weszli na temat jakiś bardziej drażliwy, wulgaryzmy by się posypały, ale to nie byłyby sztuczne, a kurwa, to tylko po prostu by szło z automatu, tak? No bo nie ukrywajmy, nie uważam, że wulgaryzmy to jest okazywanie brak szacunku, tylko po prostu no, czasami trzeba się ugryźć w język i bardziej ważyć słowa, tak?
<laughs> Więc jeszcze ostatnie pytanie. Obiecałam sobie, że o to zapytam. Chciałam cię zapytać o ten twój satanizm.
Nie ma satanizmu, nie ma... Satanizm jest taki umowny, po prostu ja to zrobiłem to, można powiedzieć, na przekór. Szatan to jest inaczej wywrotowiec, ja jestem wywrotowcem. Wszystko, co jest niezgodne z ideą Kościoła katolickiego, jest szatanem. Wszystko. Kiedyś była sobie babcia na wsi, ktoś zachorował na katar, babcia to wyleczyła pokrzywami czy liściami babki, czyli babcia wierzyła w szatana, dokładnie, czyli jest szatanem, diabłem i stąd to się wszystko wzięło.
Jest czarownicą.
A jak ludzi najlepiej trzymać w ryzach? Trzeba znaleźć na nich bata, żeby się go bali. Ludzie boją się diabła, boją się szatana. No i wszystko. Jestem szatanistą, bo nie idę w linii z dogmatami katolickimi. Tak, jestem.
Czy współpracujesz z osobami, które są na przykład zdeklarowanymi katolikami? Ta religia ci przeszkadza, czy...
Znaczy, czy współpracuję? Ja nie, znaczy ja tak dużo znam ludzi, którzy noszą na przykład symbol krzyża, tylko na przykład noszą symbol krzyża, a nie wiedzą o tym na przykład, że krzyż to jest jedno z najstarszych przyrządów do tortur, bo się przywiązywało do tego człowieka, rzucało się w nim kołem i to było tak zwane łamaniem kołem, a oni noszą krzyżyk, ale ludzie o tym nie wiedzą.
Znaczy mówimy na przykład o działalności charytatywnej. Do tortur.
Także wiesz, nie interesuje mi kto w co wierzy, nawet niech sobie wierzą w wodnika szuwakę, ważne jak to jest takim człowiekiem. Niech nie stara się mnie na siłę zainteresować swoimi poglądami, to niech się zachowuje tak, żeby, mówię, nie krzywdzić tych, którzy nie zasługują na krzywdę, nie być hipokrytą i pomagać tym, którzy na pomoc zasługują, no bo o to w tym wszystkim chodzi, prawda? A wierzyć to niech sobie wierzą w co chcą, tylko niech się zachowują jak należy, prawda?
Okej, ostatnie pytanie o pas. Jeżeli go wygrasz, będziesz chciał go wystawić na licytację?
To tak.
Do Marcina.
Jeżeli wygram pas, to pas zwakuję. Mam nadzieję, że atrapę dostanę na licytację, no bo nie dostanę oryginału. A jak mi się odklei, to może za jakiś czas wrócę, zdobędę go jeszcze raz, jeszcze raz zlicytuję.
Okej, czego ci bardzo serdecznie życzę i dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.